Przygotowałem cztery listewki, ponieważ nasza sztaluga będzie wyglądać tak. Hop, i tutaj będzie podstawka. To będzie przymocowane, a tamta trzecia noga będzie tyłem, który będzie odstawał i się trzymał. Wymiary podam Wam na dole w opisie. Jedna rzecz, poza docięciem na odpowiednią długość, tutaj jak widzicie, o, musiałem dociąć pod kątem. Chodzi o to, aby nasza sztaluga rozłożona, tutaj ona będzie ściskana taką śrubą wielką, aby nasza sztaluga rozłożona ładnie się trzymała pod kątem. Bardzo prosto jest sobie ten kąt narysować, pokażę Wam z drugiej strony. Rozłożyłem sobie naszą sztalugę, tak jak chciałbym, żeby wyglądała, z tym A na dole. I teraz trzecią nogę naszą położyłem sobie tutaj. Zaznaczyłem długopisem kreski cięcia. I to dokładnie wyszły mi właśnie takie, o, taki kąt. Także teraz czeka nas po wycięciu listewek, czeka nas praca zmontowania tego wszystkiego. Uważam, że śruba powinna być tutaj, więc przykładam sobie listewkę i narysuję linię. Ta linia będzie pomocna przy wierceniu. Zaczniemy od tej najprostszej. Przenoszę zaznaczenie tu. Dobra. To będzie proste, bo to prościutko. I lecimy w dół pionowo zgodnie z tą kreską. I ostatnia decha, również sobie przenoszę zaznaczenie. Składamy naszą konstrukcję. Jedna deseczka, druga deseczka, trzecia deseczka. Dajemy nakrętkę. Tu może być oczywiście motylek, nie musi być taka nakrętka, ale tylko taką znalazłem w markecie. Wstępnie nasz mm, statyw gotowy. Musimy teraz dodać tę rozpórkę. Więc ją sobie najpierw przykleimy, a potem obwiążemy sznurkiem, żeby było ładnie. Odległość od dołu sobie sprawdzę. Hop. Nie trzeba linijką, to nie musi mieć jakiejś dokładnej odległości. I teraz najprościej, żeby się nie pomylić. O, do góry przeturlałem sobie. Odrobina kleju tu. Odrobina kleju tu. I tak samo turlam na dół. Kolejny nasz przyjaciel w pracy, czyli superglue, czy tam jego odpowiednik.
Dajemy kropelkę i mocno dociskając sznurek obwiązujemy. O, to chodzi o to, żeby naprawdę te dwie deseczki mocno połączyć, żeby nam się tu ładnie trzymały. Hop. Dociągam i tutaj parę kropelek załatwi sprawę. W paru miejscach jeszcze daję kropli dwóch, żeby mieć pewność, że to mi się będzie trzymało. Dobra. Hop. Hops. O, zaczyna łapać. O, dociągamy. Dajemy drugą warstewkę sznurka. Dociągamy porządnie ten sznurek za każdym razem. I znowu sobie skończymy z tyłu, żeby było elegancko. Dociągam go. Tutaj daję kroplę kleju. Jeszcze w kilku miejscach po kropelce, tak jak poprzednio, żeby to wzmocnić. Praca wykonana, sztaluga wyszła nam świetnie. Zostawcie tam na dole subskrypcję i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!